Cześć ligowcy, z tej strony Maciek Szcześniewski, witam Was w pilotażowym odcinku mojego nowego formatu Podsumowanie kibicowskie weekendu. Co wtorek mam zamiar publikować właśnie na Ligowcu podsumowanie tego, co działo się w ubiegły weekend. Zaczynamy oczywiście od Ekstraklasy, aczkolwiek oczywiście w dalszej części sezonu będzie to podsumowanie dotyczyło również lig jeden trzy, a więc tych, które interesują nas na Ligowcu najbardziej. Łapki w górę, przede wszystkim o to Was proszę. Będziemy sobie podsumowywać to na podstawie strony Stadionowi Oprawcy. Ta strona, dobrze myślę, wszystkim znana. Live na stadionach to jest ich format taki coweekendowy, gdzie można sobie śledzić na żywo, co się dzieje na bieżąco na stadionach w Polsce i to jest zajebisty content, polecamy tą stronę i na tym będę się opierał. Chcę, żeby to miało dynamiczną formę, aby to trwało nie dłużej niż kilka minut i streszczamy najważniejsze wydarzenia, najfajniejsze oprawy, no i to, co działo się najciekawszego na polskich stadionach. Zaczynamy od oprawy Radomiaka, która miała miejsce w niecodziennych okolicznościach, awaria oświetlenia, a więc na stadionie było ciemno, kibice Radomiaka nowy sektor dopingowy ochrzcili, można powiedzieć, trybuna honorowa. Fajne te zielone race, okraszone też czerwonymi, trybuna honorowa, tak zatytułowana ta trybuna, no i to też wszystko zakończył pokaz takich flar w powietrze. Naprawdę wygląda to zajebiście, bardzo efektowna oprawa Radomiaka na otwarcie nowej trybuny. Kibice Arki oczywiście dotarli na stadion, no i niestety obeszli się smakiem, nie było meczu, wyjazd można powiedzieć jako pusty przelot. Oczywiście wielki szacun dla kibiców Arki, że tyle kilometrów pokonali bez meczu, no i miejmy nadzieję, z tego co widziałem, Radomiak jakoś to ma zadośćuczynić darmowym wejściem na kolejne spotkanie. E, jeszcze raz szacun, bo przy takiej pogodzie taka podróż i w ogóle przebywanie na stadionie to naprawdę e, musiało być średnio przyjemne. Po raz kolejny została zaprezentowana ta sławetna sektorówka na spotkaniu Górnika Zabrze z Piastem Gliwice. Kibice Górnika zaprezentowali e, oprawę, która była zablokowana, tak, podczas meczu reprezentacji na Narodowym. Zresztą dzisiaj chyba informacja, że to stowarzyszenie nie dogadało się z P Z P N-em i już tego, tej zorganizowanej grupy prowadzącej doping nie będzie. Ta sektorówka okraszona biało-czerwonymi świecami dymnymi, więc no ciekawe, ile jeszcze razy ta oprawa zostanie zaprezentowana na innych stadionach. Chcemy być wyżej, taka oprawa Widzewa Łódź w spotkaniu z Jagiellonią Białystok. Świetna kartoniada, trudna do wykonania, bo ten napis dość mocno ściśnięty na tej trybunie vis-a-vis wyjścia piłkarzy. No i wyszło to całkiem schludnie. Poziom trudności na pewno wysoki. Tą oprawę polecam zobaczyć przede wszystkim na naszym vlogu na kanale. Michał Czerniak ostatnio był na tym spotkaniu Widzew Jagiellonia, także serdecznie polecam przyjrzeć się tej oprawie z bliska. Ultrasi Lecha wielokrotnie pojawili się w moim podsumowaniu ubiegłego roku, jeśli chodzi o najlepsze oprawy w Polsce, no i nie zawodzi. Wiara Lecha na tej świetnej sektorówce rycerz, czy też wojownik, a po prawej stronie kibol w szaliku, to wszystko też okraszone racami na górze. No pięknie, pięknie to wykonane. Pomysłowa oprawa Motoru Lublin w spotkaniu z Pogonią Szczecin. Arktyczne warunki tego spotkania, Motor wygrywa, no i gdy luty z racami, rychła wiosna przed nami. Takie hasło ultrasów Motoru, którzy tutaj zaprezentowani naprawdę w sporej liczbie. Oczywiście też barwy Śląska Wrocław. No i taka, taka oto oprawa, mówię, pomysłowa, z jajem, ładnie, estetycznie wykonana. No i też całkiem niezły wyjazd Pogoni Szczecin. Spotkanie Wisły Płock z Rakowem Częstochowa i dziesięciolecie zgody Rakowa i Chemika. W dwa tysiące szesnastym roku ta zgoda została zawarta, okazjonalna oprawa, no i też naprawdę niezły wyjazd medalików. Na uwagę zasługuje także wyjazd pasów, ponad tysiąc osób w Niecieczy. No i oczywiście musimy wspomnieć o nowej fladze kibiców z Niecieczy. Banda Słoni, słuchajcie, no naprawdę robi to wrażenie, ta, ta fana. No i tyle ciekawych rzeczy działo się na trybunach, jeśli chodzi o kwestie ultras. Także dajcie łapkę w górę, jeśli was to interesuje, jeśli chcecie kolejnych podsumowań w następnych tygodniach. Maciek Szcześniewski, Ligowiec, elo.